Cześć, witajcie na moim... <clears throat> Tak to jest, jak się nie nagrywa 2 miesiące. Cześć, witajcie na moim kanale, ja nazywam się Agacia i o książkach mówię shubiektywnie. Prawdopodobnie nie przyszłabym do Was z tym filmem, gdyby się nie okazało, że w marcu nie wychodzi ta premiera, czyli Zamek po drugiej stronie lustra, który jest, wydaje mi się, we współczesnej sferze książkowej, szczególnie w tej działce literatury azjatyckiej, to jest już taki współczesny klasyk. I ja byłam przekonana, że ta książka wyszła w ogóle w latach, nie wiem, 90., że ona ma z dobre 20-30 lat, a okazało się, że ona została wydana chyba w 2016 lub 2017 roku. Ale obrosła taką legendą, że mam wrażenie, że każdy związany z literaturą azjatycką albo tę książkę czytał, albo przynajmniej o niej słyszał. I nie wiem, czy wspomniałam, że jest to literatura młodzieżowa. Mimo tego, że jest to literatura młodzieżowa, której ja zazwyczaj nie lubię, to ja wiedziałam, że muszę tę książkę przeczytać. Wiem, że wiele osób nie lubi tego stwierdzenia, muszę. Ja też raczej nie uważam, żeby były książki, które muszę przeczytać, ale są takie, które ze względu na swoją popularność w jakiejś niszy, akurat w moim przypadku jest to literatura azjatycka, są takie książki, które po prostu bardzo mnie interesują, nawet jeśli nie do końca wpisują się w mój gust literacki. No i to jest jedna z tych książek. Oczywiście czytam tę książkę, przeczytałam tę książkę w ramach współpracy z wydawnictwem We Need Ya. No i ten vlog też powstaje w ramach współpracy. Gdyby nie to, to na tym kanale nie pojawiłoby się nic najpewniej do drugiej połowy kwietnia, bo wtedy mam zamiar wrócić do nagrywania. Raczej nie jakiegoś super regularnego. Myślę, że do mojej standardowej regularności wrócę w lipcu, kiedy zakończy się translatorium, bo aktualnie cały wolny czas poświęcam po prostu na tłumaczenie tekstu. Wyjeżdżam na weekend razem z książkarami i z ich partnerami. Wyjeżdżamy sobie do domku w górach i właśnie mam zamiar stamtąd nagrać trochę kadrów, więc myślę, że to będzie naprawdę taki ładny vlog. Będzie dużo górskich widoczków i myślę, że po prostu będzie bardzo fajnie. Znaczy na pewno będzie bardzo fajnie, ale mam nadzieję, że właśnie ten vlog też to odzwierciedli. I też na szczęście mi się ta książka spodobała, <laughs> bo strasznie się bałam, że no, to, że ona obrosła taką legendą tak naprawdę we współczesnym świecie, w tych kręgach literatury azjatyckiej, to no, mogło to się skończyć dwojako, <laughs> tak naprawdę mogło się to skończyć też bardzo źle. Mam zarzuty do tej książki. To, co mnie irytuje w większości młodzieżówek, irytowało mnie tutaj także, ale ma ta książka też bardzo dużo plusów. I pozwólcie, że opowiem Wam o tym, co mi się w tej książce nie podobało i co mi się w niej podobało i jaką w ogóle porusza problematykę w następnym wejściu. A teraz zapraszam Was do Zakopanego.
Do lodówki, ale jakie ładne naleśniki.
To ona zrobiła?
Una? Tak, to ja robiłam.
Ale pyszne.
Pewnie.
Tylko jedno pytanko.
Mam tak napchane te pucki, ja mam będzie góry.
A to się też zjada, nie?
Tak.
Jeśli chodzi o problematykę tej książki, to zastanawiałam się, czy ja Wam w ogóle powinna mówić wprost, czego ona dotyczy. Aczkolwiek widzę, że większość osób, większość recenzentów, większość czytelników, recenzentów opowiadając o tej książce raczej tego nie ukrywa, więc ja też Wam powiem, o czym ona jest. Jeśli ktoś kojarzy mniej więcej, jak wygląda szkolnictwo w Japonii i jakie są główne problemy z nim związane, to myślę, że nie trudno się będzie domyślić, że ta książka opowiada o prześladowaniu, o niedopasowaniu do swoich rówieśników i o jakimś strachu z tego wynikającym. Mamy tutaj 7 nastolatków, którzy nie chodzą do szkoły z różnych powodów. Jest to związane właśnie i z tym niedopasowaniem, i z prześladowaniem, ale każdy z nich ma tutaj swoją indywidualną historię i nie zawsze te powody, dla których oni nie chodzą do szkoły, są takie oczywiste. To, co ich łączy, to fakt, że dostają szansę, żeby dostać się na drugą stronę lustra do właśnie tego tytułowego zamku. I ten zamek został stworzony przez taką tajemniczą, małą dziewczynkę wilczycę, która jest tak nazywana, ponieważ nosi taką właśnie maskę wilka. Nie jest to przypadkowe, jest to związane z pewną baśnią. I właśnie w tej książce występuje też bardzo dużo baśniowych motywów i powiedziałabym, że był to dla mnie minus, ale muszę zaznaczyć, że był to dla mnie minus tylko do pewnego momentu. Ponieważ ja nie lubię ogólnie tych koncepcji baśniowych. Ja nie lubię, kiedy świat fantastyczny, świat magiczny trzyma się na słowo honoru. Nie lubię tego braku ciągu przyczynowo-skutkowego w baśni. No i tutaj na początku też tak było, więc jeśli Wam to przeszkadza, to przebrnijcie przez to, bo naprawdę warto, bo w przeciwieństwie do baśni, ta książka daje nam na końcu z jednej strony jasne wyjaśnienie, jakby taką klamrę, dzięki której dowiadujemy się, dlaczego ten zamek tak wygląda i co za nim stoi. I w ogóle dowiadujemy się o tych wszystkich zasadach, powiedzmy, tej gry, bo są tutaj oczywiście pewne zasady, które również są dziwaczne i również są bardzo baśniowe i wydawać by się mogło, że w ogóle nie mają sensu i żadnej podbudowy. To też nie jest, na szczęście to nie jest tak. Na szczęście pod koniec tej książki wszystko się wyjaśnia, ale z drugiej strony mamy też taki element otwartego zakończenia i taki Taki niedosyt, który autorce udało się wprowadzić w takiej odpowiedniej ilości. Nie za dużo, nie za mało i to mi się naprawdę bardzo podobało. Powiem Wam może teraz o rzeczach, które mi się podobały, a później o tych, które mi się nie podobały. To, co mi się też podobało, to tak naprawdę główny taki punkt ciężkości tej historii, czyli relacja głównych bohaterów, bo oni mają po 13-14 lat, są nastolatkami, no i ta przyjaźń, te przyjaźnie i te relacje, które tutaj nawiązują w tym zamku, one są bardzo szczere i one są bardzo czyste. Na początku ci bohaterowie są tacy bardzo nieśmiali i też nie do końca tak wiedzą, jak ze sobą rozmawiać i ile mogą sobie powiedzieć. Też jest między nimi taka niepisana umowa, że po pewnych rzeczach po prostu nie rozmawiają. I jak później ta ich przyjaźń zaczyna się rozwijać i oni zaczynają nabierać do siebie coraz więcej zaufania, to bardzo po prostu angażuje czytelnika i ja przyznam szczerze, że czytałam tę książkę na początku z perspektywy dorosłego czytelnika, ale później postanowiłam się przestawić na tę perspektywę mnie z czasów nastoletnich, bo ja tak naprawdę miałam podobne doświadczenia jak ci bohaterowie. Ja też miałam ludzi w szkole, którzy mnie nie lubili, którzy wyraźnie mi to pokazywali. Ja też pokłóciłam się ze swoimi znajomymi w podstawówce. Miałam takie wiecie, przyjaciółki w podstawówce. Później ta nasza podstawówkowa przyjaźń się rozsypała, niestety w szóstej klasie. No i no nie powiem, no miałam podobne doświadczenia, co tutaj po prostu wszystkie te moje przyjaciółki z tamtego czasu, których było trzy, już nawet teraz nie pamiętam, <laughs> trzy, no trochę zaczęły się przeciwko mnie, zaczęły być przeciwko mnie tak naprawdę i wyraźnie dawało mi to odczuwać. No i nie powiem, w tej szóstej klasie to nie był mój ulubiony etap edukacji. I dlatego byłam w stanie utożsamić się z główną bohaterką Kokoro, bo ona miała po prostu podobne doświadczenia. I przyznam szczerze, że z perspektywy nastolatki, kiedy sobie przypomniałam o tych doświadczeniach, to no, muszę przyznać szczerze, że to jest tutaj bardzo oddane, bardzo dobrze oddane w tej książce. Ja na początku miałam takie, no miałam pewne obiekcje, na przykład to, że ci bohaterowie nie chodzą do szkół, a nikt ich do tego nie zmusza i rodzice tych bohaterów i grono pedagogiczne teoretycznie coś z tym robią, ale wydaje mi się, że w prawdziwym życiu to by tak nie działało. Że jednak ci bohaterowie byliby, powiedzmy, bardziej zmuszani do tego, żeby pójść do szkoły. Tutaj tego nie było i to właściwie też jest poniekąd później w dalszym etapie tej książki wyjaśniane, ale jeśli chodzi właśnie o to takie poczucie zagubienia nastolatka i nawet tej takiej niechęci do opuszczania swojego domu, no to ja to bardzo dobrze rozumiem, bo ja też w swoim Jeszcze w tamtym momencie, kiedy miałam te 12 lat, też miałam taki okres w moim życiu. Ja na szczęście poradziłam sobie z tym <laughs> bardzo szybko, bo od dziecka mam tak, że mnie negatywne emocje bardzo męczą. Jeśli mnie coś męczy, jeśli mnie coś dołuje w jakiś sposób, to jak przekroczę tę granicę, to po prostu ta kwestia staje się dla mnie neutralna. Więc u mnie taki stan trwał tydzień, może 2 tygodnie, że naprawdę nie miałam ochoty na żadne konfrontacje więcej, bo ich było bardzo dużo wtedy. Ci bohaterowie działają trochę inaczej niż ja. Oni tutaj no, mają trochę głębsze problemy, bo ja jakby w tamtym momencie był to dla mnie jakiś problem z perspektywy czasu. <laughs> Mam wrażenie, że zupełnie na mnie tamten moment w moim życiu nie wpłynął, chociaż może jakbym poszła na terapię, to by się okazało, że nie wiem, mam poprzestawiane <laughs> coś w głowie przez to. Wydaje mi się, że raczej to na mnie nie wpłynęło tak bardzo, ale mimo to byłam w stanie się właśnie, byłam w stanie zrozumieć po prostu tych bohaterów i byłam im w stanie bardzo współczuć, bo bohaterce udało się świetnie oddać taką bezbronność, bezsilność, przerażenie i zagubienie tych nastolatków. To jest naprawdę bardzo, bardzo mocny element tej książki i też dialogi tutaj w tej książce, które są poniekąd, i te interakcje pomiędzy bohaterami, które są poniekąd takie bardzo przypadkowe i bardzo takie infantylne, do pewnego momentu mnie irytowały, a później sobie pomyślałam, kurczę, to są nastolatkowie. <laughs> Nastolatkowie tak zawiązują relacje i z takich drobnostek później się mogą rodzić przyjaźnie, które trwają całe życie. I jeśli jakiś nastolatek, myślę, w takiej sytuacji ciężkiej dla siebie, jak na swoje nastoletnie życie, w trudnej sytuacji dla siebie, przeczytałby tę książkę, to mam wrażenie, że mógłby się poczuć trochę lepiej. Nie jestem pewna, czy literatura może aż tak wpływać na ludzi, bo na mnie nigdy nie wpływała aż tak. Literatura jest w stanie otworzyć mi oczy na jakieś zjawisko, ale nie powiedziałabym, że niektórzy ludzie mówią, że czytają, żeby się oderwać od rzeczywistości i że to jest ich jakiś antydepresant i tak dalej. Ja tak nie mam. Ja czytam z różnych powodów i czytanie na pewno mnie w jakiś sposób wzbogaca, ale nigdy nie było dla mnie takim sposobem na poradzenie sobie z ciężkimi emocjami. Wiem, że niektórzy tak mają i jeśli ktoś jest nastolatkiem albo ma, nie wiem, nastoletnie dzieci, kuzynów, dzieci znajomych i tak dalej, co do których wydaje im się, jakby przechodziły jakiś ciężki moment w życiu, to mam wrażenie, że ta książka może pomóc i może być takim poklepaniem po plecach. Jakkolwiek nie brzmi to kliszowo, ja nie lubię też takich określeń, ale naprawdę w tej książce jest coś takiego bardzo czystego i szczerego, co chyba właśnie to, że ten proces zawiązywania przyjaźni i ten takie przejście z tej takiej niezręczności, <laughs> które aż się dziwnie czytało, do stuprocentowego zaufania pomiędzy naszymi bohaterami. To jest chyba właśnie to, co sprawia, że ta książka wydaje się taka bardzo szczera i bardzo czysta.
Agacia, zaczekaj. Nie mam już siły.
Tak jak wspomniałam, są też minusy tutaj, których nie mogę pominąć, bo <laughs> chciałabym, naprawdę bym chciała, bo to jest serio świetna młodzieżówka i to fakt, że ja to mówię, <laughs> jest dziwny. Ja walczyłam ze sobą do samego końca, bo nie byłam w stanie uwierzyć w to, że ja młodzieżówce dam 4 gwiazdki. 4 gwiazdki to ogólnie jest jakaś super wysoka ocena, wiadomo, ale dla mnie młodzieżówki to z reguły jest 3 albo niżej, a tutaj naprawdę no, z czystym sercem mogę Wam powiedzieć, że to jest książka, którą bardzo polecam i te 4 gwiazdki to są zupełnie zasłużone, ale nie mogę pominąć minusów, a mianowicie jest jeden taki minus, który wciąż, mimo jak już skończyłam czytać tę historię i wszystkie te niepewności, te wątpliwości, które miałam względem fabuły, względem tego, czy ona się w ogóle trzyma kupy, względem tych różnych niezręczności, tak, to wszystko, jak przeczytałam końcówkę tej książki, to to wszystko wyparowało, to wszystko zostało, obraz tej książki został w moich oczach uratowany, ale nie potrafiłam i do teraz nie potrafię przeżyć dialogów, szczególnie wewnętrznych tych bohaterów, bo nawet nie chodzi mi o rozmowy, jakie oni prowadzą i styl prowadzenia tych rozmów, bo tak jak mówię, to z takich niezręczności wśród nastolatków rodzą się później przyjaźnie, ale te ich niektóre wewnętrzne monologi, różne ich reakcje były jak rodem z anime i kiedy ogląda się anime, ogląda się, mam wrażenie, w pewnej konwencji. Jeśli zaczyna się oglądać takie, powiedzmy, te japońskie kreskówki, to nabiera się trochę takiego Jakoś się tak odwrażliwia na to i przestaje się na to zwracać uwagę. Tak? Przy pierwszym anime, które oglądam, może być dziwnie, bo te wszystkie reakcje wydają się takie przesadzone, bardzo teatralne, bardzo takie dramatyczne, melodramatyczne, no ale później jakoś się do tego przyzwyczajamy. Ale to jest twór audiowizualny i to jakoś wszystko się jeszcze w miarę kupy trzyma, a w książce różne reakcje, które przypominają właśnie zachowania bohaterów z anime, takie bardzo przejaskrawione zachowania, nawet jak na nastolatków, i bardzo przejaskrawione monologi wewnętrzne, no, które niestety też przyczyniają się do tego, że ta książka jest trochę mniej subtelna, niż bym sobie życzyła, no ale to jest wciąż literatura młodzieżowa. Te reakcje właśnie rodem jak z anime, one mi bardzo przeszkadzały. Styl, w jakim ta książka jest napisana, jest bardzo młodzieżowy. Jest taki wręcz, bym powiedziała, no nie chcę mówić prostacki, bo to, że literatura jest, że to coś jest młodzieżówką, nie oznacza, że to nie może być ładnie napisane, ale on jest taki dosadny i prosty. Plus do tego właśnie te wstawki, powiedzmy, <laughs> jak z anime, to bardzo mi to przeszkadzało przy czytaniu. I nawet kiedy już się zaczęłam angażować w relacje bohaterów i nawet kiedy już wiedziałam, że ta książka będzie jedną z lepszych młodzieżówek, jakie czytałam, to wciąż nie potrafiłam nie zwracać uwagi na to, że ta książka jest napisana w taki, a nie inny sposób. No, nie wpłynęło to aż tak bardzo na mój odbiór tej historii, no bo też udało mi się przestawić na to, udało mi się też czytać tę książkę okiem nastolatka i spojrzeć na te wydarzenia właśnie z perspektywy nastolatka czy nastolatki. Dlatego przymykam na to oko, powiedzmy, ale no nie na tyle, żeby o tym nie wspomnieć, bo naprawdę myślę, że jeśli szczególnie dorośli czytelnicy, jeśli sięgną po tę książkę, to bądźcie gotowi na to, że to nie jest coś, co będziecie czytać dla stylu.
Podsumowując, ja się zaskoczyłam i ta książka chyba zostanie w ogóle na moim regale. Ja się staram mieć teraz podejście takie podobne jak Zuza z Książkowiska <laughs> i robić sobie test półki, czy jakaś książka zostanie na moim regale, czy nie. Wciąż jest za dużo książek na moim regale, które mi się nie podobały tak bardzo, ale dążę do tego, staram się zrealizować mój cel i ta książka zostanie na mojej półce. Była tutaj taka jedna scena już pod koniec książki, taka bardziej dramatyczna, która była takim zwieńczeniem, mam wrażenie, przyjaźni tych bohaterów i ona mnie nawet troszkę wzruszyła. Nie tak, że się popłakałam, ale no serce mi zaczęło bić mocniej, bo no właśnie to była taka, to było tak czyste strasznie, to jest tak niewinna przyjaźń. Młodych nastolatków, młodych nastolatków, no wiadomo, no głupie to było, nastolatków, młodych ludzi, którzy nie powinni raczej przeżywać w swoim życiu tak stresowych momentów, że po prostu boją się wyjść z domu. No ale niestety przytrafiło im się to i niestety może się to przytrafić każdemu nastolatkowi, czy każdej nastolatce, bo no, bądźmy szczerzy, prawdziwe życie i świat poza internetem, zresztą w internecie też nie jest wcale bezpieczny, nie jest pięknym miejscem i to nie jest po prostu ta kraina na drugim końcu tęczy. Więc w sumie warto przeczytać taką książkę, żeby też wiedzieć, jak się może czuć taki nastolatek, bo uważam, że no raczej z jednej strony no, teoretycznie no nie trudno jest sobie wyobrazić, jak to może być, kiedy, nie wiem, nastolatek się nie chce wyjść z domu, tak? Ale z drugiej strony mam wrażenie, że wiele osób, będąc dorosłymi, nie byłoby w stanie przypomnieć sobie, jak to było być nastolatkiem. I że dzieciaki i nastolatkowie potrafią być bardzo okrutni. Niestety. Ja myślę, że właśnie dzieciaki z podstawówki to są chyba najbardziej takie właśnie okrutne bestie. Te dzieciaki często nie mają w ogóle wyobrażenia, jak ich zachowanie może wpływać na inne osoby i też dorosłe osoby mogą nie mieć pojęcia, jak taki młody organizm na to zareaguje, więc no, jeśli chcecie się przekonać, jeśli chcecie się trochę uwrażliwić i zrozumieć trochę sposób funkcjonowania nastolatka w tym, no jakby na to nie patrzeć, trudnym świecie, no w tym świecie, który jest nawet dla dorosłych często niezrozumiały i w którym no, ciężko jest czasem nawet nam żyć jako dorosłym, no to sięgnijcie po Zamek po drugiej stronie lustra.
Bo to jest fajna książka, serio. <laughs> Świetne podsumowanie całej opinii o książce. Fajna. Fajna. Polecam. <laughs> Nie no, oczywiście <clears throat> ma ta książka bardzo dużo wartości, bardzo dużo takich elementów, no, przez które warto po nie sięgnąć. No już Wam je wymieniłam, więc nic więcej tutaj odkrywczego nie powiem. Jeśli się zastanawiacie, czy jako dorosły czytelnik, czy to jest coś dla Was jako dla dorosłego czytelnika, no to spróbujcie. Tylko że nie zniechęcajcie się po właśnie tych początkowych niejasnościach związanych z fabułą i niech Was nie zniechęca styl, bo naprawdę wynagradza to. Zakończenie tej książki wynagradza ten styl. I tyle.
A tu się nie zorientowałam, że rozładował mi się mikrofon, więc coś tam do Was gadam, ale sprowadza się to do tego, że też możecie wygrać swój egzemplarz. Wystarczy, że napiszecie mi w komentarzu, jaka jest Wasza ulubiona baśń z dzieciństwa. No to pa!